I teraz naprawdę głośno wszyscy razem!
Jeśli chcecie przeżyć niesamowite przygody z najbliższymi, to dobrze trafiliście. Setki atrakcji i wydarzeń, kolorowy świat przygód. Tak w skrócie wygląda ponad 40 hektarów dobrej zabawy dla ludzi w każdym wieku. To największy park rollercoasterów w Europie. Ja nazywam się Krzysztof Kolanus i jestem profesjonalnym high diverem. Moje życie to skoki do wody i ciągła chęć rozwoju. W parku rozrywki odpowiadam za przedstawienie Aqua Jump. Wraz z innymi zawodowcami tworzymy spektakl, w którym możecie zobaczyć całymi rodzinami akrobacje w powietrzu, dynamikę lotów i energetyczność skoków, również akty komediowe. Jednym słowem, spora porcja adrenaliny i rozrywki. Do 31 sierpnia czekam na Was w strefie Aqualantis, abyście wspólnie z nami poczuli i podziwiali nasze show. Zabierzcie plecak dobrego humoru i do zobaczenia w Energylandii.